Te piękne Shadow Daggerki, mega mocny Bayonet Freehand i epicki Fire Serpent są razem warte ponad 7000 zł. I co najlepsze, mogą być twoje. Do tego przyda się kod fijako, ale więcej szczegółów poznasz już za chwilę. Miłego oglądania! Siema przyjacielu, dzisiaj kontynuujemy nasze zmagania, gdzie no oczywiście na CSGO Skinsie, na którym się znajdujemy, trwa event i dalej nie wiem, jak się dostać do tej sekretnej skrzyni, wiem tylko, że mam badyla. I co mi z tego badyla? Nic mi z tego badyla. Totalnie dalej nie mam pojęcia, co mogę z tym zrobić. Przyjacielu, dopomóż, bo ja nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Motherlode Case, ona już niejednokrotnie oddała 400 zł na Jesterze. To ma potencjał się po prostu udać, no nie? Takie przynajmniej mam założenie, no MP9, Ruby Poison Dart. Mogło być lepiej. Chyba sam się domyślę, że mogło być dużo, dużo lepiej. Z tym MP7 też mogło być lepiej. W ogóle mieliśmy 8 koła jakoś na starcie, prawie że tam chyba 7800, coś takiego. No i już nie mamy. Mamy za to Chantico's Fire, który jest trzecim najlepszym dropem z tej skrzyni, więc on może być w jakimś czarodziejskim stanie za 1700. O kuźwa. Poleciał Minimal Wear za 358. Co nam nawet nie zwraca skrzyni. Redlinik. Drugi najlepszy drop, ale widzę już, że jest obsiurpany i to raczej nie będzie ten Minimal Wear. Chociaż Field Tested StatTrak? Po prostu Field Tested. No niestety ta skrzynia nas dzisiaj nie rozpieściła. Delikatnie rzecz ujmując. Mamy coś takiego. Butch Brillantful stworzył coś takiego. Ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co tutaj będzie. O kuźwa. No i to jest klasyk, więc chociaż w sumie ten nóż nie ma szału. Spokojnie. Myślę, że coś jeszcze lepszego możemy tu trafić. Chociaż jest to batla za 700 zł, więc też wiele nie oczekujmy. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350. Innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Gold Tooth, złoty kieł tutaj, no ale co z tego, no. Znaczy musiałem taktycznego łyczka tu wziąć, bo inaczej byłoby ciężko. No niestety unlucky. Nie zaczyna się to wszystko zbyt dobrze, ale spokojnie. 20 skrzynek na takim klasyku, chyba podziękuję. Tutaj Under taki ktoś stworzył, niby ambitny. Mi w ostatnim czasie coś kiepsko idzie robienie tych skrzynek, ale to jest ten moment. To jest ten moment, żeby przekuć tą pasę. Mi totalnie nic nie leciało, więc teraz szczerze liczę, że jeżeli zrobimy jakiegoś ciekawego, ambitnego underka, podkreślam, ciekawego i ambitnego, Cyber Case, The Sentry, Ruthless Case, cyk, cyk, cyk i jeszcze tyle mam wystarczy, nawet tyle to będzie przegięcie pały, więc sobie weźmiemy Cursed Case'a na samo zakończenie. Trzy osoby underdog i zgarniam takiego undera, chociaż w sumie powinien być klasyk, bo teraz wypadałby, żeby mi coś poleciało. No ale może też passa nietrafiania się utrzyma, tak? Być może Alex i Samu okażą się być jeszcze większymi fightłapami, w sensie właśnie nie fightłapami będą właśnie trafiać. O właśnie, to właśnie widzimy na naszych ekranach. Gut Knife za tysiaka, Neon Rider za 500 zł. Zaczynamy z pole position tutaj, albowiem pierwsza lokata, ten Karambit Tiger Tooth jak na lekarstwo by się przydał.
Ech, no ale zobaczmy, 6000 zł ta batla kosztowała. Tu się musi jeszcze coś wydarzyć i leci mocny butterfly dla Alexa i w tym momencie ktoś to zgarnie, tą battle będzie na proficie. Pytanie, czy to będę ja, czy bot Isamu, bo raczej bot Alex się wykruszył, delikatnie rzecz ujmując, żeby jeszcze Isamu coś tutaj dostał. No P90, no to nie jest to, czego oczekiwaliśmy. Za 53 zł, więc lepiej od nas. 130 zł przewagi, no nie jest to dużo. Dlaczego? Okej, dobra, nic nie mówię. 1 300 000 punktów. Jakby się zastanawiał, przyjacielu, 1 300 000 punktów to jest całkowicie dużo. To jest plus minus 5 koła złotych. Mogę sobie za to odebrać takiego Falchiona razy 2, tak mi się coś wydaje. A nie, tylko raz, ale za to sobie dopcham takimi klasikami jeszcze dwoma. Spokojnie, jeszcze coś mi tu zostanie, a ja w tym momencie sprzedaję sobie moje łupy za około 5000 złotych. No i co? No i śmigło. No bo mogę sobie dalej lecieć Wandera, tylko teraz jakiegoś troszeczkę gorszego. Może buściki sobie weźmiemy? Myślę, że to byłoby nie najgłupsze rozwiązanie tej sytuacji. I weźmiemy sobie coś takiego, coś takiego. A coś takiego, coś takiego, coś takiego, coś takiego. Jeszcze tutaj mamy troszeczkę do zachachmęcenia. Weźmiemy sobie tak, jeszcze coś za 6 stóweczek by tutaj było idealne. To weźmiemy sobie jeszcze takiego Radiationa jednego. 4700, proszę bardzo. I teraz lecę na klasyku. Lecę na klasyku nawet na 4 osoby, bo ja wiem, że teraz mi coś poleci, bo już naprawdę długo nic nie dostałem. Chociaż teraz tego bajoneta trafiałem z drugiej strony. No kurde, na 4 osoby to była głupota, mam wrażenie. Czy klasyk? To by się może jeszcze obroniło, ale na 4 osoby, no będzie ciężko, przyjacielu. Ale no to jest też doskonały moment, żeby łapkę w górę pod tym filmem zostawić. No ta kosa by tutaj była idealna. No i póki co niezbyt dobrze. Underdog byłby to fenomenalny. Mamy Handcannona, okej, to jest bardzo mocny deagle za 1700, który wysuwa nas na prowadzenie, więc wszystko zmienia się jak w kalejdoskopie. Rękawice u bota Rosso, które mogą, ale nie muszą wysunąć go na prowadzenie. My trafiamy Player 2 za 280 zł, całkowicie przyjemniej mamy! Mamy jeszcze Talona, wiedziałem. Coś mi tak świtało, że teraz to jest mój moment i tak też się okazało. To się okazuje być prawdą. Chantico's Fire za 600 zł dorzucono od bota Alexa. Trzy skrzynie jeszcze przed nami. Tu się może wiele wydarzyć, ale raczej mały potencjał, że możemy się jeszcze jakoś z tego wykoleić. Co prawda trafienia Dragon Lore i M9, ale szansa nikła. Parakordy jeszcze fenomenalnie, to tylko i wyłącznie zwiększa wartość owej batli, która no poleci do mnie, no sorry za spoiler, ale tak musi być. Zgarniamy chyba z 18 koła, mi się wydaje jak nie więcej. 23 tysiące złotych, no i fenomenalnie, ja sobie tutaj szybko pobiegnę, tego talona sobie blokuję, wszystko inne wypierdzielam w kosmos, 15 koła, no i fajnie, odkuliśmy się, odbiliśmy się, o to chodziło. Szczer za tysiaka, no, podziękuję przyjacielu, podziękuję. Pójdę se sam otworzę, wiesz co, Gold Fevera sobie otworzę. O kuzio, to 4 koła kosztuje? No to... Dobra, raz sobie pozwoliliśmy mi z klikiem. Teraz spróbujemy raz faktycznie, bo ja teraz wiem, ja teraz czuję, że coś mi poleci, no nie? The Prince. Prince'a mamy, AWP Prince za 10 koła. Pięknie, pięknie o to chodziło. Przyznam szczerze, gdybym zobaczył, że ta skrzynia kosztuje 4 koła, nie otworzyłbym jej. A tak to nie mam na co narzekać, bo dzisiejsze dropy, no naprawdę nie pozostawiają wiele do życzenia. Wręcz przeciwnie, nic tylko się z nich cieszyć. Ametyścik i to na buście. Ja z tą skrzynią no mam średnie relacje. Ona często, no właśnie, on daje jakiegoś pieprzonego Neon Noira za 150 zł, kiedy skrzynia kosztuje, jak sami widzicie, 1700, ale spokojnie, spokojnie, Karambit Ultraviolet, Karambit Ultraviolet, dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj jest ten dzień, kiedy kurde leci Karambit Ultraviolet za 7 koła, to mi się podoba, o to chodziło, cudownie, fenomenalnie.
Uff. Aż se procentówę walnę. Nie, no dobra, nie przesadzajmy, że aż taką procentówę, ale tą z tą M9 se załaduję tutaj normalnie. Wlatuje 4%, 3 na raz, 1200 zł. I tak mam wrażenie, że 3 razy otworzymy i coś poleci. Pierwszy raz zdarza się każdemu, tak? No to jest procentówa, ona tutaj ma zapisane w DNA zapierdzielanie i oddawanie naklejek za 60 groszy, ale już w drugim otwarciu przetoczy się. Mamy Shadow Daggerki, no. No nie, ja nie wierzę, że tutaj cokolwiek może polecieć. Szczerze, przyjacielu, totalnie w to nie wierzę, wybacz. Weapon Case, proszę państwa. 1700 zł i 10% na Lightning Strike'a. To jest całkowicie dużo. Deagle Hypnotic byłby fajny, gdyby ta skrzynia kosztowała 1700 zł. Przyznam szczerze, w takiej konfiguracji tej skrzyni chyba jeszcze nie otwierałem, więc szczerze liczę ESG Ultraviolet. Okej, no dobra. Ostatni raz. Ostatni raz, może jakiś nóż. Case Hardened. Case Hardened, on może swoje kosztować, może nawet 5 koła kosztować i będzie kosztował 1800. Leciuteńki profit. Leciuteńki dosłownie. Mamy tu jeszcze te... No, te kolekcje mnie tak średnio. 50-50 case. 50-50 case. Zobaczmy, jak to się tutaj potoczy. Miejmy nadzieję, że będzie coś innego niż Gut Knife, chciałem powiedzieć. No ale no cóż, mógłbym mieć nadzieję. Ale spokojnie, damy jeszcze szansę. Damy jeszcze szansę i miejmy nadzieję, że teraz będzie ten moment, kiedy leci Talonik Ultraviolet. Trzeci najlepszy drop i to będzie profit fajny z 3 koła. 2,5, to mi się podoba. Mógł polecić lepszy? Oczywiście, że mógł. No ale no cóż, mówi się trudno, żyje się dalej, przyjacielu. A jeżeli ty chciałbyś dać szansę swojemu szczęściu, to możesz kliknąć sobie tutaj w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności, bliki, przelewy, skiny, krypto i tak dalej. I użyć kodu, oczywiście, fijako. Najważniejszy, najcudowniejszy kod. Jak nic nie wpłacasz. Bo spoko, rozumiem, do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam. Tutaj głównie się traci, więc musisz mieć to na uwadze. Jeżeli użyjesz kodu fijako i nic nie wpłacasz, 2 zł i 10 groszy otrzymujesz na start. Ale jeżeli już podjąłeś taką decyzję, że wpłacasz, to otrzymasz 10% więcej, więc na przykład wpłacałeś stówę, masz 110, wpłacałeś tysiaka, masz 1100. Do tego trwają aż 4 potężne rozdania, które teraz widzisz na ekranie. Jak wpłacisz dychę, bierz udział w rozdaniu na Guta, 15. Na Guta i na Shadowka 20 zł, Guta, Shadowka i Bagneta, a jak płacisz 3 dychy, bierzesz udział w rozdaniu na Guta, na Shadowka, na Bagneta i na Fire Serpenta. To wszystko z kodem fijako i to wszystko w tym odcinku. Łapkę w górę koniecznie zostaw, trzymaj się do następnego, yo!